Gdzie zorganizować życzenia dla pary młodej, pod kościołem czy na sali? Moim zdaniem sala jest lepszym wyborem, ale przejdźmy najpierw do kościoła. Pod kościołem trzeba brać pod uwagę, czy po naszym ślubie nie ma następnego ślubu. Jeżeli będziemy stać po prostu przed wejściem, to nie będziemy przeszkadzać gościom oraz parze młodej, która będzie brała ślub po nas. To najlepiej porozmawiać z księdzem i dowiedzieć się, jak to będzie wyglądało. Poza tym temperatura. Jeżeli osiągnie na przykład 30 stopni plus w tym dniu i będziemy stać nie w cieniu, a w słońcu, no to delikatnie mówiąc nie będzie to komfortowe ani dla pary, ani dla gości. Kolejna kwestia to zmiana pogody. Jeżeli powiedzmy zacznie padać deszcz, to tak czy inaczej nasze plany prawdopodobnie ulegną zmianie i te życzenia odbędą się w sali. Sala z reguły jest klimatyzowana, więc co za tym idzie bardziej komfortowa dla wszystkich. Tutaj możemy zmienić kolejność, bo z reguły jest tak, że przez przywitanie szampanem mamy życzenia. Ale jeżeli na przykład mamy świadomość, że nasi goście są z daleka, przebyli długą podróż, to możemy zrobić tak, że najpierw będzie przywitanie szampanem, potem pierwszy posiłek, życzenia i pierwszy taniec. Oczywiście wybór należy do Was, bo jak to zawsze mówię swoim parom, najlepiej robić po swojemu.